Spóźniłem się na beat, spóźniłem się na beat, ale tylko parę sekund. Teraz jestem już tu i chuj, dlatego nie skończę tego szybko, chyba że skończy się tu. Kończy się beat, ja zaczynam grać, kończy się beat, ja ciągle to mam, kurwa mać, jak tu grać, kiedy w głowie ciągle strach, ciągle strach, że za mój real talk zamknął mnie, no i cześć, no i cześć, robię to i tamto, to i to i to i tamto znów, znowu to powtarzam, kurwa synu, weź ogarnij się, bo z tego tu tylko kryminał, dlatego znowu zawijam, dlatego nie kręcę się po mieście, bo krąży taki ja. Ciągle to robię, choć mówią mi stop, ciągle to robię, choć mówią, że no, że nic z tego nie będzie, nie jesteś mną, nie jesteś kotem, nie jesteś tym Pershingiem, ale mogę zostać tu kurwa polskim Pablo Escobarem. Dobrze wiem, że stać mnie na to, żeby stracić parę lat. Wiem, że dobrze stać mnie na to, żeby zatrzymał mnie kat, żeby kurwa sędzina jebnęła mi tu ćwiarę. Wiem, że to trochę dużo, ale mordo, ja fanatyk loga, dobrze jest, dobrze jest tu kurwa z moją głową, no bo nie jestem tym cwelem, co kurwa tu skurwi się za parę kurwa stów. Dobry Bóg trzyma mnie tutaj, cześć, no bo dawno bym powiesił się na linie, gdybym nie wierzył, że piekło kurwa mnie pochłonie, kiedy zabije tutaj się. Diabeł nas tu wszystkich męczy, pewnie ciebie tutaj też, dlatego nie daj tej satysfakcji mu. Wstań już z łóżka, no i po prostu zrób tutaj move. Robię te ruchy, bo muszę do puchy mieć coś. Tutaj kurwa przeżyć życie, a nie ciągle pracować, bo to bez sensu. System kurwa ma swych jeńców, dlatego tu łańcuchy tu zrywam i kurwa więcej biznesów, więcej sensu dają kurwa traki moje, bo myślę o tym, co nawijam dalej, nie piszę to z głowy bro. Lecę dalej tu po swoje i zawija kija, no. Tym razem kurwa pedofila, bo dealerzy mają tu luzów trochę więcej, bo mają te patenty, kurwa wiedzą kurwa o świecie coś więcej. Są starsi i kumaci, dobrze wiesz, że masz to w ręce, bo kurwa lecę jak pojebany w nowej B M C, nowa B M A, nowa siódema. Kurwa tu dobrze wiesz, że grzechu kurwa towaru już nie ma, ale czy to prawda jest, bo ciągle kręci się w koło i kurwa ciągle rozkminiają, skąd mam na nowe koło. Nowa B M A siódema, nowa rozkmina B M A, nowa to kurwa będzie kurwa powie frafu, mówię siema, zapisuję se ten bicik, bo zrobiłem tutaj hicik, a jak o mnie tu pytają, to zawsze jest wszystko gicik.